No siems, tu NinjaGuś, się witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i w tym odcinku sobie przeglądniemy najnowszy numer magazynu LEGO Star Wars, numer dziewiąty na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak, tak więc zapraszam. Otworzenie go będzie dość proste, bo jak go kupiłem, to sobie nie zdałem sprawy, że tutaj już od razu taka dziurka była. No ale dobra. O, tak łatwo to ja mogę magazyny otwierać. Jeszcze to się nadaje do dalszego użytku dzięki takiemu otworzeniu. To się przyda na pewno. No tak, mamy paczkę kart, mamy Fina, bardzo fajna figurka, no i Sith Trooper. Tak więc dużo dodatków, a za piętnaście złotych tylko. I to dwie figurki oraz karty. Jakby no karty były i, byłyby i tak, ale są dwie figurki, więc bardzo dobrze. No ale tak, figurki na bok i, i zaczynamy od tego. Okładka jak okładka, ale ten Kylo Ren tutaj się prezentuje bardzo ładnie na tym tle. Czyli w sumie no, najlepsza postać z tych sequeli, nie, nie zmieniajcie mi zdania. No i tak, spis treści jak każdy inny, chwilę, chwilę. Dawno temu historia jest, myślę, że może być fajna, ale, ale ja to kupiłem dla figurek, jak, jak pewnie wy wszyscy, nie wiem, jak ktoś chce, to sobie przeczyta. Komiks pomijam. Reklama Star Wars Kids, czyli tego programu, co jest na YouTubie dla dzieci. Ja to chyba tylko dwa odcinki oglądałem i taki średni był. Komiks, część dalsza. No i plakat. No i tak jak to mamy plakaty. Na początek Mistrz Yoda kontra Generał Grievous. No a ten drugi, no to... Mm, chwilę. Tutaj jakiś z Mando jest. No tutaj taki średni, myślę, że ten z Yodą i Grievousem jest lepszy. Tutaj ucieczka Lei, jakieś takie zadanie. Mm, kolejne zadanie. Ojej, pogniotło mi się, ale nie, nieważne, figurki robią swoje. Jakiś labirynt. Nie wiem, o co chodzi w tym zadaniu. E, tutaj jakieś kolejne. Tutaj dalszy komiks i jeszcze coś. I wyniki konkursu, no i tak. O, jakiś, jakiś nowy serial na Cartoon Network będzie. Monster Beach. E, premiera Monster Beach w Cartoon Network. E, to jest takie miejsce, gdzie razem bawią się ludzie i przyjazne kolory stworki. A, aha, czy, czy jakiś taki kolejny serial, nie wiem, jak będzie lepszy od Wiktoria i Valentino oraz tego czegoś tam o kotach, to, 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 to ma potencjał na bycie dobrym. No ale tak, w kolejnym numerze będzie, będzie A T S T z Mando, więc pewnie fajnie, no i tutaj jeszcze karty. No i tej gazetki akurat nie omówiłem tak szczegółowo jak w poprzednim filmie, no ale najważniejsze w tym wszystkim jest to oraz to. Ale na początek karty, więc no więc karty dostaliśmy, uwaga, uwaga, ach, co, coś mi się tu otworzyć nie chce. O, no więc tak, pierwsza karta to jest Matczyna Miłość. W tej, w tej rundzie odrzuć kartę z ręki, zagrać kartą postaci, dobierz kartę. Kryształ Mroku, um, e, Podły Opiekun Grzmotu, Plunder, O, tutaj Legacy Mistrzu, to jest taka świecąca karta. No i ten łuk jakoś dziwnie wygląda. O, in, instrukcja do kart. No karty takie średnie, myślałem, że coś lepszego się trafi. No ale przechodzimy do tego najważniejszego. E, zacznijmy sobie może od Sea Troopera. A, albo Fina, bo to jest taka mniejsza ta figurka. No jest tak prezentuje się Finn, bardzo fajna figurka, zwłaszcza że jeszcze żadnej czarnoskórej nie miałem. No i na plus, że nie mam miotacza groszków, tylko odlew. No ale tak, torsik jest bardzo fajny, fajne nadruki. No, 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 no nóżkach niestety nie ma, ale da się przeboleć. Włoski takie, no, fajne takie, bo jeszcze takich w sumie nie miałem. No teraz teraz wraz twarzy. No, ale przechodzimy do Sea Trooper. No i tak się Sea Trooper prezentuje, bardzo fajne nadruki. No i tutaj też jest broń, nie żaden miotacz groszków. Teraz pozwólcie, że hełm ściągnę, tak się prezentuje, innego wyrazu twarzy nie ma. No i teraz podsumowanie. Bardzo fajna gazetka, dwie, dwie figurki są i są karty. Tak więc po prostu bierzcie bez zastanowienia. Pa, pa. <clears throat> Zapomniałbym się, zapomniałem się wypromować. A na TikToka polacie macie auto. Zaczekaj, drogi widzu, jeśli obok mnie jest jakiś film, to to zostań chwilę. No, no, no więc nie wiem, czy mi się chciało dodać, ale jeśli mi się chciało dodać, to to, to ja właśnie chcieć obejrzeć. No, obok mnie jest film, który według mnie powinieneś obejrzeć, bo, bo tak uważam, że się na nim napracowałem. Więc obejrzę ten film i, i pa, pa.